Mhm. Mhm. Dobra. Pora wstawać, panie prezesie. Co? Panie prezesie, jak skwituje pan ostatnią wypowiedź pana prezydenta, w której to twierdzi on, iż tak naprawdę to pan sprzedawał i to pan strzelał z ucha przez te wszystkie lata? Pan prezydent ponoć ma pańską teczkę. Ty świnio.
Ty erotomanie. <laughs> Mów mi tak jeszcze, mój ty bisiorku, ty.
Pierdo ty.
By zagwarantować, że zagrożenie z jego strony nie powróci, będziemy musieli cofnąć się w czasie i dokonać zamachu na jego dziadka w Wehrmachcie.
Wszystko, wszyściutko, wszyściuteńko, co tylko szef chce. Tak, wszyściutko.
No, Jędrzej, widzisz. No jak chcesz, to potrafisz. To weź teraz szybko skocz i tą Polskę mi tutaj dostarcz.
Tak, tak, już się robi, już się robi, szefie.
Ty. Model. Model. Psst. No. Model. Halo.
Słucham.
Wypierdalaj, baobabie. All the single ladies, all the single ladies. Jasiu, jesteś piękna.